Tym, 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 tyryrym, tym. Ice, ice, baby. Woo! Elo Państwu wszystkim, sprawa jest bardzo prosta. Jest lato? Tak. Są upały? Tak. Trzeba coś z tym zrobić? No raczej. Tak więc na dziś do przetestowania zamówiłem dużo różnych chłodzących gadżetów z Allegro, a ten był dość drogi, ale czuję w kościach, że może być bangerem. I do każdego z nich wrzucam wam link w opisie i nie ukrywam, że mam w tym malutki interes, ale wiecie co? Wy też możecie mieć. Bo Allegro, które z dumą ogłaszam partnerem dzisiejszego odcinka, posiada program Allegro Polecam i to właśnie na nim wy też możecie skorzystać. No ale co ten program daje? Jak na tym zarobić, panie? Ten program właśnie nagradza was za polecanie produktów. Możecie polecić produkt komuś znajomemu, na jakiejś grupie, na jakimś forum, albo na przykład w waszym filmie na YouTubie, wrzucając linki do opisu. I to działa tak. Uczestnik programu udostępnia swój indywidualny link afiliacyjny do przedmiotu, który chciałby polecić. Jak ktoś dokona zakupu z waszej polecajki, to otrzymujecie minimum 20% prowizji, którą sprzedawca płaci za sprzedaż na Allegro. A mówię minimum dlatego, że do 24 lipca prowizja wzrasta do 30%. I jeszcze jedna fajna rzecz. Jeżeli komuś coś polecicie, na przykład taki gadżet, to on nie musi kupić tego konkretnie gadżetu. Wystarczy, że kupi coś z tej samej kategorii, a wy i tak otrzymacie waszą prowizję. Bo może się znajdzie lepszy, albo tańszy, albo po prostu trochę inny, co nie? To zdecydowanie fajny i uczciwy sposób, żeby sobie dorobić, tak więc link ze szczegółami zostawiam wam w opisie, a czy dzisiejsze gadżety będą fajne i czy ja dorobię sobie na moich linkach polecając je wam? Tego zaraz się dowiemy. Jak lubicie odcinki z gadżetami, to zostawcie tu jak najwięcej łapek w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, żeby widzieć wszystkie kolejne i żadnego nie przegapić. No strzelcie ze suba, a my zaczynamy. To mój napój herbaciany, który leżał tu od wczoraj i zapomniałem odstawić go do lodówki, tak więc niestety jest w temperaturze pokojowej, a ja mam taką niesamowitą ochotę napić się lodoherbaty. Hehe. <clears throat> No w każdym razie wolałbym, żeby była chłodniejsza, dlatego też zakupiłem gadżet za 15 zł od sztuki, nawet się z wami chłopaki podzielę, bo tych gadżetów kupiłem sztuk 3. A są to chłodzące kubki i przyjrzyjcie się im z bliska. One nawet wyglądają, jakby miały strukturę lodu. I dodatkowo w środku znajduje się też słomka i jak widzicie, są to kubki zakręcane, także nam się nic tutaj prawdopodobnie nie wyleje. No ale właśnie, te kubki trzeba odstawić na jakiś czas do lodówki, żeby potem wlać do nich napój, by ten się schłodził. Tak więc odstawię je i zobaczymy je za już. A tak naprawdę przeskoczyliśmy sporo w czasie, bo te kubki siedziały kilka dobrych godzin w zamrażarce. Zresztą spójrzcie na nie, to widać na pierwszy rzut oka. Są mega dobrze zmrożone, mega zimne i bardzo przyjemnie chłodzą łapki, ale jest jedno małe ale. Przemkowi nawet tego nie pokazywałem, patrzcie na to. Widzicie to? Jeden z tych kubków trzasnął, po prostu pękł, a to dlatego, że lód po prostu wewnątrz zwiększył swoją objętość przy zamrażaniu, rozumiecie, no i trzasnął. Pozostałe trzymają się, więc może była to po prostu pechowa sytuacja? No ale właśnie, pechowo by było, gdyby to nie schłodziło mojej lodoherbaty, a ja chcę się lodoherbaty napić, więc w lodoherbacianym kolorze wybieram sobie kubeczek, leję sobie tutaj pyk, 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 lodoherbatkę Elegancko. Myślę, że tyle wystarczy. Tutaj sobie też naleję trochę lodu herbatki dla porównania, bo wziąłem również termometr i to właśnie za jego pomocą zmierzymy sobie teraz temperaturę. Tylko dajmy kilka minut, żeby temperatura na ten chłodny przeszła. Tu temperatura wynosi 23,6 stopnia, a tutaj 15 stopni, czyli ile to jest różnicy?
8,6.
8,6 stopnia różnicy, ale czy to jest rzeczywiście aż tak odczuwalne? No to jest temperatura pokojowa, dla porównania wziąłem, a tutaj? To jest odczuwalne. Nie wiem, czy realnie ta różnica jest aż tak duża, czy tu złapało nam po prostu temperaturę ze ścianki, która jest o wiele zimniejsza niż ciecz, ale to po kilku minutach daje nam naprawdę przyjemnie chłodny napój. Te kubki są kozackie, aczkolwiek uprzedzam, że mi się trafił jeden trafiony. Teoretycznie mogło być tak, że oberwał w transporcie i był wcześniej naruszony.
Ty, Norbi, co ty robisz?
Jest mi gorąco!
Gdzie ci niby gorąco?
No w twarz jest mi gorąco, dlatego zamówiłem dwa gadżety w cudownym zestawie do chłodzenia twarzy. Za ten zapłaciłem 19 zł, a za ten 21. I może dzięki temu nie będę musiał tak głupio myrdać rączkami. Miejmy taką nadzieję. Co jest w środku? Już Państwu demonstruję. Otwórzmy sobie pierwszy z nich. I w środku, w zawartości, zawarte są ulotki NFZ-u. <laughs> Serio? Macie, bawcie się za moje, proszę. Wszystko na koszt kasy. <laughs> Ale oprócz tego mamy tutaj żelowe okulary, które powinny dać ukojenie waszym oczom, oczywiście po schłodzeniu. Najpierw zobaczmy sobie, jak one wyglądają. I cyk, wyglądają sobie właśnie tak. Ej, będę cudownie wyglądał, jak je przymierzę, ale to zaraz, a w międzyczasie drugi gadżet z zestawu to... Ej, jakiś gratis dostałem i to fioletowy. A, może ktoś mnie tam poznał. Ale przedmiotem jest to Ice Roller, więc jak możecie się domyślać, jest to lodowy wałek do wałkowania twarzy. Ej, to jest chyba z hydrożelem w środku, tak to przynajmniej wygląda. Tak więc odstawiamy to do zamrażary na godzinkę i właśnie minęła. I w ogóle zwróćcie uwagę, jak pięknie do tła pasują nam kolory tych przedmiotów. A co do ich wyglądu, to zwróćcie uwagę również na to, że są przecudownie zmrożone. Czy dadzą ulgę? Przekonajmy się. Najpierw okularki. Nie wiem, czy one mają jakieś właściwości medyczne, jeżeli były zamawiane z jakiegoś takiego medycznego sklepu, ale ej, to uczucie jest przyjemne. Mogłyby być trochę większe, żeby zachodzić tutaj, mogłyby trochę lepiej dolegać, ale feeling takiego chłodu na oczach jest piękny. A reszta twarzy możemy sobie porolować rollerem. Uuu, też przyjemne, można się tak jeszcze po szyjce, w sumie można by też po rękach, wszędzie się tym można porolować. Ej, ale już mi się zaczyna robić za zimno aż od tych okularów w oczy. Powiem wam, że no, to już takie aż trochę za mocne. Roller znowu bardzo... Ojej, ale luz mam. Ale luz mam, jak zygzak luz mam. Nie, kozackie, to jest fajne. Nie wiem, czy te okulary nie są aż za chłodne, jak dla mnie trochę za chłodne, ale wałek giga przyjemny. I gdyby na zewnątrz było 40 stopni, byłbym w stanie za to zapłacić każde pieniądze. Git.
No co ty robisz, no?
Śmigło.
No.
Ale można śmigło też zrobić troszeczkę inaczej.
Na przykład gadżetem, dlatego zamówiłem dwa gadżety. Za pierwszy z nich zapłaciłem 16 zł, a za drugi 34. Nie wiem za który, ile, zaraz wam powiem. O, to jest ten za 34, a to jest ten za 16. I ten za 16 zł to... Nie wiem, czy to urządzenie ma swoją nazwę, ale ja w naszym researchu nazwałem je wiatrako-spryskiwacz, bo spryskuje i wiatrakuje jednocześnie. Jak go włączyć? Dajcie mi sekundkę. I... Działa? Ej, mocno, naprawdę mocno to wachluje i tu mamy taki przycisk i jak go przyciśniemy, to tu jest taka pompka i... Haha! To rozprowadza wodę z siłą wiatru. I teraz nie dość, że moja twarz jest nawilżona, to jeszcze mi tak wiaterek powiewa. To jest jak taka... Ej, to jest symulator letniej bryzy. To jest doskonałe. Patrzę, ja ci tak czekaj. Ja ci tak wezmę i cię zbryzuję troszeczkę. Uwaga.
Dobra, już.
No bryza, ładna, fajna. Dobra, no okej. I co? Jak oceniasz? Jak oceniasz? Jak oceniasz?
Ble.
Coble! Super jest, ja się mogę... Dobry? Dobry, git jest, git, git. Super jest, widzowie. Serio, polecam. A ten drugi droższy był, ale to jest wariant ekskluzywny, bo jak powszechnie wiadomo, wszystkie przedmioty z uszkami są trochę droższe, ale wygląda się w nich zdecydowanie bardziej uroczo. O, cześć Yoshi, dzień dobry. I spójrzcie, tak to sobie wygląda. Tu jedno łóżko, tu kokardka, a tutaj lampka LED, bo jest to wiatraczek z LEDem. Jak to działa i co robi? Już pokazuję. Patrzcie, tu mamy jeden przycisk i ten przycisk uruchamia wiatrak elektryczny, nie trzeba nic zrobić. Natomiast tu mamy drugi przycisk, w ogóle to są też diody, które pokazują nam, ile mamy zasilania, a ten przycisk daje jeszcze więcej światła, więc można sobie buźkę wachlować, można sobie ją doświetlić i na przykład wziąć telefon i zrobić perfekcyjnie doświetlonego, słodkiego selfiaka. Fajne, ładnie wygląda, chłodzi, świeci, idealne dla początkującej streamerki albo dla Yoshiego na przykład. Wyślemy mu to kiedyś na bank. Kaspi, czy wiesz, co w pokoju robi dobry klimat? Dobra, nie odpowiadaj, ja ci powiem, podpowiedzieć ci? No. Klimatyzacja! <laughs> Festiwal uśmiechu i zabawy tylko u nas na odcinku. Jeżeli wam było gorąco, to myślę, że ten żart odpowiednio was wszystkich zmroził. Tymczasem domowa miniaturowa klimatyzacja. Cena 49 zł. Opakowanie? Takie o, faktycznie, wydaje się być malutka. Na opakowaniu wygląda dość zachęcająco, ale jak działa, tego się nie dowiemy, póki ktoś tego nie przetestuje, dlatego tutaj jestem ja, dla was, z linkami w opisie. Przypominam, Allegro poleca, a czy Norbi poleca? Zobaczmy. Ej, jeżeli chodzi o wykonanie, to jest przyjemny plastik. To jest naprawdę przyjemny plastik. We, dotknij se.
Nie? Tutaj taki chropowaty, fajny. Taki quality. Ten plastik jest quality, inne części są w ogóle pozabezpieczane, co rzadko się zdarza w przypadku takich plastikowych gadżetów, więc jeżeli chodzi o taką formę, takie opakowanie, to jak na razie na plus. Czekajcie, odkleję ją całą. Okej, w środku był przewód, a tutaj mamy instrukcję obsługi, która mówi nam coś o filtrze znajdującym się w środku, mówi o tym, że klimatyzator trzeba napełnić wodą, a następnie ustawić sobie go tak, by na nas dmuchał. Tak więc tutaj napełnia się go wodą, nie tym, tym. Mamy wodę zimną dla lepszego efektu. Cyk, pyk, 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 pyk. Mam nadzieję, że o to korytko chodziło. I myślę, że tyle wody w zupełności nam wystarczy. Teraz zamykamy urządzenie, podpinamy nasz przewód i możemy go podpiąć do powerbanka, kostki od telefonu albo do laptopa, co właśnie w tym momencie próbuję zrobić. I teraz mamy tutaj dwa przyciski. Przycisk numer 1 to światełko. Nie światełkuje, chyba. A wiatraczek? Aha, i teraz światełkuje. Aha, bo to jest zmiana koloru lampki. Spójrzcie, nie wiem, czy będzie to widać. Może zgaśmy światło? O! Tutaj mamy kolorowe lampki, które po kliknięciu zmieniają swój kolor i mamy różne dostępne warianty kolorystyczne. Ja sobie zostawię najlepszy możliwy kolor, czyli fioletowy. I tu mamy też indyktor, który nam pokazuje, jaka jest moc wentylatora, więc dajmy na maksa. Okej, jest trochę głośnawe, ale to wieje naprawdę mocno. Powietrze jest chłodne, zdecydowanie chłodne i wilgotne. To spełnia funkcję. Chodź Przemo, usiądź sobie, powiedz sam. Szybka opinia od Przema?
Mogłoby być zimniejsze, ale w sumie.
50 zł takie maleństwo? Chłodź, ale chłodne?
No nawet.
No nawet, jakby ci było gorąco w pokoju, nie wzgardziłbyś.
No nie.
Kacpi! Opinia Kacpiego, szybkie pierwsze wrażenia.
Dla mnie spoko, jak za 5 dyszek to to robi robotę.
Totalny sztos, link w opisie. Ale nie, serio, jest git. 50 zł, dobrze wydane. Czas na gadżet, który kosztował 129 zł i w ostatnim czasie jest hitem sprzedaży na Allegro w swojej kategorii. A jest to, to wam się spodoba. Uwaga! Maszyna do lodów tajskich, którą swoją drogą musiałem rozpakować już wczoraj, dlatego że talerz znajdujący się w jej środku trzeba zostawić na 24 godziny w zamrażarce. Bardzo subtelnie to zrobiłem. <clears throat> Z lodami będę o wiele bardziej subtelny. Zobaczmy sobie pozostałą część zestawu, którą jest jakaś słomka, nie mam pojęcia co to, w tym przypadku nie będzie nam potrzebne. Jakieś foremki, gdybyśmy chcieli sobie odcisnąć kształty, ale tego też nie chcemy robić. Ale, są tu również szpatułki, którymi zrolujemy sobie nasze rolled ice creams. Ice cream, nieważne, lody tajskie, czyli o takie coś, jak jest tutaj w kubeczku. I takie właśnie lody możemy zrobić z różnych wielu składników w różnych smakach. Ja na dziś wybrałem, zawsze chciałem połączyć te dwa smaki, patrzcie na to. Gwiazdki połączone z Raffaello. Osobno to jest cudowne, a razem będzie jeszcze lepsze. Zanim wyciągniemy z zamrażarki nasz stół, musimy przygotować sobie miks. To jest giga proste. Pokażę wam na szybko. 200 ml śmietany, dwie duże łyżki mleka, Jedna łyżka cukru pudru i mieszamy. Nasz miks gotowy i teraz możemy wylewać go na naszą zmrożoną płytę. Uuu, i powiem wam, że jest giga zimna, cała oszroniona. To powinno zadziałać dobrze. <clears throat> I tak w ogóle to ja widziałem, jak pani w sklepie robi lody tajskie i ona robiła tak, że najpierw wysypywała takie składniki dodatkowe na ten, o, tak sobie, o, wysypywała. Nie wiem, czy nie dałem za dużo, zjem kilka na wszelki wypadek. I takie też, o, dawała. I przed wlaniem siekała swoje składniki. Nie wiem, czy będę dobrym siekaczem, ale spróbujmy. Ej, fajnie się tym sieka. Chop, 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 chop. Dobra, przyspieszmy to. I myślę, że to już jest dostatecznie dobrze posiekane. W ogóle to, same składniki już się zaczęły zmrażać, tak więc szybciutko wlewamy nasz miks i myślę, że możemy wlać go może w całości nawet. Tak, w całości. Wejdzie tutaj wszystko. Oj, niestety cukier puder mi się chyba źle rozmieszał, ale to też jest do ogarnięcia. Może jednak dałem tego troszeczkę za dużo. Zaraz się to okaże. A w międzyczasie, patrzcie, kupiłem takie słodkie miseczki na nasze tajskie lody. Proszę, jedna, proszę, druga i do tego super cute łyżeczki, cyk, pyk. No przecież to będzie mistrzostwo świata. Dobra, w międzyczasie musimy zacząć sobie to odrywać, by ta zmrożona część oderwała się do góry, a ta niezmrożona przeszła na dół, by się zmroziła. I po chwili nasze lody powinny być zmrożone, tak więc dajcie mi chwilkę i timelapsik.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me?
No dobrze, moi drodzy, na naszym zegarku minęło dokładnie 30 minut. A jeżeli chodzi o stan lodów, to uwaga, uwaga, rolujemy! Albo nie, bo nasze lody się nie zmroziły. To, co tutaj się stało, no to możemy to nazwać, no nie wiem, no co najwyżej jakimś takim zimnym napojem, jakimś szejkiem, nie? Zrobił nam się bardziej taki szejk. Ale lody się nie zmroziły. To leżało w zamrażarce 48 godzin na temperaturze minus 23 stopnie. Mleko było schłodzone, śmietana była schłodzona, a to nie wyszło. Więc nie wiem, jakim sposobem ten gadżet miałby zadziałać. Może ja coś zrobiłem źle? Jeżeli tak, to proszę, skorygujcie mnie w komentarzach. No ale na ten moment, no niestety. Przejdźmy do... A, czekajcie, zobaczę przynajmniej, czy smaczne. Zimne to jest. I smaczne też. Dobra, umówmy się tak. My to zostawimy, przechodzimy do kolejnego gadżetu. Jeżeli to się w tym czasie zmrozi, to damy temu jeszcze szansę. Dobra, moi drodzy, czas na najdroższy gadżet tego odcinka, który kosztował 300 zł. I on musi zadziałać. Serio. Mam co do niego ogromne nadzieje i ogromną ochotę na to, co ten gadżet może dla nas przygotować. A jest to maszyna do robienia slushy. No i pomyśl sobie, Przemo, że jak taką maszynę sobie kupisz, to potem się możesz rozstawić gdzieś na basenie na przykład i zacząć sprzedawać slushy. Dyszka za kubeczek i ci się zwróci w 30 kubeczków. Mądre, co? Ale jakbyś chciał inaczej zarobić, to można z takie linki wygenerować na Allegro. Polecam. <clears throat> W każdym razie, tutaj mamy maszynę i ją też musiałem otworzyć wczoraj, bo w niej też jest pojemnik, który trzeba było schłodzić. Więc ten pojemnik schłodziliśmy. Tutaj macie ujęcie, jak wrzucam go elegancko do lodówy.
A co do samej maszyny? No właśnie, bo nawet jej się nie zdążyłem dobrze przyjrzeć. Prezentuje się ona właśnie tak i to będzie wielkie i potężne bydle, aczkolwiek wygląda bardzo sympatycznie, nie? Z tym pieskiem, slushy puppy, tak wygląda tak w stylu takiej amerykańskiej, klasycznej kuchni, restauracji, takiego klasycznego amerykańskiego fast foodu. Wiesz, co mam na myśli? Nie wiesz? No to wstawimy teraz przebitkę na ekran, coś takiego mam na myśli. W każdym razie, wracając do naszej maszyny, jak to działa, co się z tym robi? Najpierw to musimy wyjąć stąd papier ze środka. I cyk. To możemy sobie zamontować tutaj. I teraz będziemy musieli włożyć nasz metalowy pojemnik, ale żeby nie tracić jego temperatury, to najpierw przygotujemy sobie mieszankę niebieską albo czerwoną. Przemo, którą wybierasz?
Jasne, że niebieską.
Niebieską, nie? Ja też bym wybrał niebieską. Do schłodzonej wody dodajemy sobie dużo soczku, tak by nabrał ładnego koloru i smaku. To będzie giga słodkie, ale takie właśnie musi być slushy. Myślisz, że jest dostatecznie niebieskie, Przemo? Zobacz, jakie ładne niebieskie.
No, ja bym jeszcze dał.
Jeszcze? Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No! No!
Wygląda na zimne.
Teraz wygląda, jakby naprawdę miało wyjść nam dobre slushy. No i co? Poczekajcie sekundkę, skoczę sobie po nasz kontener. Patrzcie na to! Jaki mocno zmrożony, oszroniony. To musi zadziałać. Wkładamy sobie go tu do góry. Teraz montujemy sobie nasze wieczko. I teraz miało być tak. Bierzemy nasz worek z lodem. I tutaj są tak naprawdę dwa zbiorniki. Jeden zbiornik jest wewnątrz tego metalowego, tutaj widzicie do niego osobną dziurkę, a drugi zbiornik jest na zewnątrz, czyli dookoła tego metalowego i do tego jest to właśnie korytko. Więc do wewnętrznego zbiornika, tego w środku metalu, wrzucamy sobie najpierw kostki lodu. Cyk, cyk, jeszcze trochę dorzucę. W ogóle to powinienem chyba już włączyć. I dorzucać teraz kostki tak, żeby one się tam rozłożyły. Teraz musimy dosypać soli, ale tam, gdzie jest lód. Spokojnie, to nie dostanie się do naszego koktajlu. Ja jeszcze tak wyjaśnię, sól dosypuje się po to, by lód oddał temperaturę na zewnątrz zbiornika. Tak to po prostu działa, nie wdawajmy się w szczegóły. I to też trzeba już mieszać. Teraz kolejna warstwa lodu! I kolejna warstwa soli! I jeszcze trochę lodu. A teraz możemy obrócić naszą maszynę i do tego właśnie korytka wlać nasz niebieski miks. Wlewamy. I patrzcie, to napełnia się na zewnątrz. Tu mamy maksymalną ilość napełnienia. Ja naleję połowę, żeby nam się po prostu to szybciej zrobiło. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. Okej, moi drodzy, i zrobienie takiego slushy może potrwać nawet 20 minut. Zrobimy sobie z tego timelapse'a i co jakiś czas będziemy dosypywać lodu. Timelapsik!
I'm in, I'm winning, yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning.
To się zrobiło! I to powiem wam, że w dość szybkim tempie, bo minęło niecałe 20 minut. My z chłopakami w tym czasie zjedliśmy sobie obiad, a tutaj mamy elegancki lodowy deser slushy. Wziąłem też 3 kubeczki, 3 słomki, no i teraz została jeszcze jedna część testu. No właściwie to dwie. Po pierwsze, czy rozlewa? Po drugie, jak smakuje. No to co? Sprawdźmy. Tutaj jest guzik w ogóle, który ma funkcję mix, to co mieliśmy wcześniej, o.
I funkcję dispense. Wtedy się, patrzcie, kręci bęben w drugą stronę, nie? To jest mix, tu jest dispense. No i dlatego teraz możemy sobie nalewać, bo się kręci w dobrą stronę. Uwaga! I... O! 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 Ej, to wygląda identycznie jak to slushy na basenie. Patrzcie na to! Przecież to jest turbo genialne! Dobra, mi na spróbowanie tyle wystarczy. Lejemy drugie. Dobra, i lejemy trzecie. Nie wiem, czy to się nie zmroziło za bardzo czasem. Moglibyśmy tutaj dolać trochę wody w sumie, czekajcie. Wydaje mi się, że trochę za bardzo się zmroziło. Ale to nic, dolejemy sobie. No! I teraz elegancko, to się zrobiło aż za dobrze. I okej, myślę, że na spróbowanie tyle wystarczy. Jedna słomka, druga słomka, trzecia słomka. Panowie, degustujemy. Proszę bardzo, Kacpi, szybka degustacja. I co?
Dobra.
Dobre. To teraz Przemo. Przemo, trzymaj. Opinia Przema.
No, smaczne.
Jak Maruda powiedział, że smaczne, o, no to sam jestem ciekaw. Uwaga, testujemy. Ej, to jest koks. Wydaje mi się, że to smakuje lepiej niż to basenowe, bo oni chyba dają jakiś syrop blueberry, a my daliśmy blue curaçao i to jest takie jakby z lekką nutką cytrusów, przez co jest lepsze, jeszcze sobie można trochę zamieszać. Jest kozak. I taka maszyna to jest imprezowy banger, tak jak mówiłem na początku odcinka, to jest genialne! Nie dość, że slushy jest pyszne, to możemy się schłodzić. Według mnie najlepszy gadżet tego odcinka. A jeżeli się z tym zgadzacie, to możecie napisać w komentarzu. Tak, Norbi, zgadzamy się? Jak macie jakiś inny typ, to napiszcie, co wam podobało się w dzisiejszym odcinku najbardziej. Przypominam wam raz jeszcze, że możecie zyskiwać na dzieleniu się linkami do przedmiotów, które wam się podobają. Szczegóły znajdziecie w opisie. Jak wam się ten spodobał, to zostawcie łapki w górę. Zapraszam również do subskrybowania kanału i na poprzednie odcinki. A ja idę delektować się slushy. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!